Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość.
Jest coś takiego w grach z ery PlayStation dwa, że mm, pomimo tego, że w momencie, w którym gramy w niej dzisiaj, no to są bardzo archaiczne, to nadal wywołują duży uśmiech na naszej twarzy i tak jest też właśnie z grą Onimusha dwa Remastered, chyba tak, chyba tak. Witam Was, słuchajcie, na mega serdecznie kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować Capcom Polska za kod na grę Onimusha dwa w wersji na Nintendo Switch i przejdźmy teraz do recenzji. Słuchajcie, ja grałem w Onimusha jedynkę, w dwójkę nigdy nie grałem, ale od zawsze miałem taki duży szacunek do tej serii, tak więc podchodziłem do tej gry na bardzo, bardzo, powiedzmy, że tak świeżo, nie? W grze, e, gra ogólnie rzecz biorąc była takim tytułem, którym Capcom już jakby zaczął robić coś innego niż horror, grę akcji, ale która jeszcze nie była takim Devil May Cry'em, czyli wiecie, oni się dopiero po chwili zorientowali, że jednak do tych akcyjniaków, no to najlepiej sprawuje się grafika w pełni trzy D, a nie taka renderowana, nie? W ten, w ten, słuchajcie, sposób. I e, w momencie, w którym odpalamy po raz pierwszy Onimuszę, no to ten deszcz nostalgii, słuchajcie, zaczyna padać naprawdę bardzo rzęsiście, tak, nad naszymi głowami, ponieważ, no, pomimo tego, że ja nie grałem w ten tytuł, to wiecie, dla mnie te patrzenie na te renderowane tła <clears throat> i trójwymiarowe na nich postaci, cholera, no działa na mnie na maksa, tym bardziej, że wiecie, tego Onimusha non-stop widziałem na w telewizji Hyper, kiedy byłem gówniakiem, no ale przejdźmy do samej gry. Słuchajcie, w grze wcielamy się w gościa, który nazywa się Jubei i szczerze, on musi jakiegoś złego dziada zabić, co się nazywa Nobunaga. I to chyba wszystko. A dlaczego to wszystko? Bo fabuła w tej grze jest tak debilna, żałosna, żenująca, śmieszno, żałos, cringe'owa, że nie miałem takiej, no patrzyłem jedną ok-, jednym okiem na te filmiki, przepraszam, nie? Ale naprawdę, to jest poziom takich dialogów z Resident Evil, które starają się być czasami śmieszne, czasami za bardzo dramatyczne i na przykład dochodzi do takich sytuacji, jak skoro już mówimy o fabule, że na przykład nie wiemy, czy bohater robi sobie z nas jaja, czy on faktycznie tak, wiecie, na przykład y, tutaj e, płacze, czy coś w tym stylu, nie? No to jest, to jest właśnie to. Sama gra jest, słuchajcie, grą akcji, w której będziemy przechodzili z ekranu na ekran. Ekrany są renderowane, pomówmy od razu o tym, od razu o grafice polecimy. Słuchajcie, gra e, na telewizorze, jak to odpalałem, to puściłem pawia. Wygląda paskudnie, nie wiem jak na P S pięć i Xboxie, jeżeli są tutaj właśnie użytkownicy, dajcie im proszę znać, czy to da się w to grać na T V, no nie macie innej możliwości, więc tak jest. Na ekranie Nintendo Switch O L E D, na którym zaczynałem w to grać, gra wyglądała zajebiście. Na ekranie Nintendo Switch dwa gra wygląda No też dobrze, no większy ten ekran jest, no ale jest O L E D, nie? Więc no powiedzmy, że ogólny rozrachunek taki też dobrze, nie? Wiecie, i te tła po dzień dzisiejszy robią naprawdę fajne wrażenie, są bardzo szczegółowe, takie klimatyczne, tak? Mamy japońskie wioski, słuchajcie, mamy lasy, mamy jakieś świątynie, mamy podziemia, mamy jakieś takie demoniczne lokacje, tak? One są naprawdę super. Są na przykład momenty w grze, w których pada deszcz, lei się jakiś, wiecie, jakiś wodospad, jest na przykład fajny kadr, w którym walczymy i wodospad tak jakby jest na pierwszym planie, ta woda z niego, nie? A my tam jesteśmy gdzieś też w tle. To są naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne rzeczy, słuchajcie, nie? Takie, no mi się, no dla mnie zajebiste. <laughs> No i słuchajcie, co chciałem jeszcze powiedzieć, e, ogólnie mm, te tła, pomimo tego, że minęło tyle lat, to robią do dzisiaj wrażenie. Te postaci, które, zarówno ci, z którymi walczymy, jak i te, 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 którymi gramy, też są fajnie wykonane. Po dzień dzisiejszy, one oczywiście to nie jest żaden majstersztyk graficzny, to się wszystko mieści w tych ramach P S dwa, tak? Jednak oni no, mają dużo szczegółów, ta mimika, ich taka, w sensie może nie mimika twarzy, są ładnie wykonane. Nie ma czegoś takiego, że patrzymy na nich i mamy takie e, nie? Chyba że niektóre postaci, które mają być paskudne, no to wtedy tak jest. Ogólnie gra dla oka jest bardzo przyjemna, tak? To też naprawdę muszę pochwalić i też od razu pochwalę design, bo e, zarówno design bossów, których nie ma niestety zbyt wielu, jak i przeciwników jest fajny. To są te demony yokai, wiecie, dobrze wyglądają. Jakieś tam mamy samurai, zombie, jakieś krokodyle z mieczami, słuchajcie, jakichś kamiennych drani. Są oczywiście gorsi przeciwnicy, jak jakieś takie trójkąty latające kamienne. To jest słabe, ale w ogólnym rozrachunku design bardzo na plus zarówno lokacji, jak i przeciwników, co sprawia, że ogólnie takie wrażenia wizualne z gry są naprawdę w porządku, nie? W handheldzie na Switchu, bo na ekranie do dupy, ale to jak mówiłem, dajcie mi proszę znać, jak to jest na innych konsolach. Co jeszcze? Pomówmy teraz o gameplayu, no bo tu już tak nie jest różowo, słuchajcie. Gra, tak jak mówiłem, jest slasherem. W grze za zabitych przeciwników będziemy zdobywali punkty, zasysając je, tak oni wyrzucają z siebie taką energię, która ma trzy zastosowania, cztery w sumie. Jedna energia daje nam poziomy, które potem będziemy wykorzystywać, żeby ulepszać sobie przedmioty, czyli z taką walutą. Druga jest maną, która nam się odnawia. Trzecia e, energią życiową, a czwarta ładuje nam poziom oni, tak? Podczas którego się przemieniamy w turbodziada i wtedy chlastamy wszystkich mocniej, moi drodzy. No i ogólnie rzecz biorąc, e, w, e, gra ma pewien problem, no bo tak, ta walka jest bardzo prosta. Mamy kombinację ataków hadzia, hadzia, hadzia. Mamy atak taki wolną, nie wiem, taki na odlew jeden taki cios, nie? Mamy, słuchajcie, też atak e, magią, e, ale dużo ich nie będziemy używać, bo one bardzo są magiożerne, tak? I jeżeli przypakujemy sobie broń i przytrzymamy prawy duży guzik na górze, Z R, e, no to słuchajcie, mm, broń się ładuje, tak? No i możemy tam pierdzielnąć mocniej. E, chodzi ogólnie... A, jeszcze mamy też blok, nie? Mamy także broń, moi drodzy, palną, czyli mamy łuk i mamy pistolet, taki taką, taką strzelbę później. No ale tutaj muszę od razu się przyczepić, ponieważ bronie w locie zmienia się fatalnie. Okropnie. Musimy, słuchajcie, przydusić L dwa, będę mówił PlayStationowym, dobra? <laughs> Tym. I wciskając w lewo zmieniamy łuki, wciskając w prawo zmieniamy broń, ale jest to strasznie upierdliwe, bardzo nieresponsywne i yy, do, do, doprowadzające do szaleństwa. Do tego stopnia, że będziecie sobie w pewnych momentach zmieniać broń z poziomu menu, no a to jest no, niezbyt przyjemne, nie? Jakby to ująć. No i y, kolejne problemy. Słuchajcie, mm, może jeszcze nie problemy. Ogólnie ta walka, jak już przywykniecie do tego, że ona jest bardzo prosta, nie? My stajemy naprzeciwko przeciwnika, trzymamy R jeden i chlast, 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 unik, unik, obieg, chlast, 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 specjalnie. To jest taki standardzik, nie? Tylko problem pojawia się, słuchajcie, w momencie, w którym mamy mm, te właśnie przechodzenie z ekranu na ekran, ponieważ czasami jest tak, że walka jest dość dynamiczna, walczymy z kimś, jesteśmy na ekranie, na którym widzimy wszystko jak na dłoni, po czym na kolejnym ekranie nie widzimy już niczego, bo nam coś zasłania przeciwników i nas, nie? I to szczególnie w starciach z bossami wymaga bardzo dużego... Mm, bardzo dużego przyzwyczajenia się, takiej tolerancji na to. Mi zajęło to dość krótko, bo ja jestem obyty w tego typu grach bardzo dobrze, ale Wam to może zająć troszeczkę dłużej i możecie się bardziej przy tym po prostu irytować. Mam nadzieję, że tak nie będziecie mieć, nie? Ale biorę, biorę pod uwagę, że może tak być, nie? Tutaj w Waszym wypadku, w części z Was wypadku. Może, może w ten sposób. <clears throat> No i e, moi drodzy, co jeszcze? E, jak już mówiłem o tych archaizmach, no to też się właśnie one bardzo mocno tyczą tej walki, nie? No bo jest masa jakichś takich frustrujących rzeczy, że na przykład przeciwnik jeden albo boss robi nam łubudu, wstajemy, on łubudu, wstajemy, nie mamy gdzie uciec, łubudu i my znowu padamy i tak nam wpierdziela całą energię. Po prostu takie są tanie zagrywki, zarówno przeciwników, jak i bossów, które no, wynikają z kiepskiego A I, ogólnie z, no, z przestarzałego bardzo kodu tej gry, nie? Więc to musicie mieć na uwadze, że będą elementy frustrujące, będą, słuchajcie, elementy e, takie, które no, będziecie musieli zacisnąć zęby. Ja naprawdę, słuchajcie, przy walce z ostatnim bossem myślałem, że postradam zmysły, tak? O Jezu, ale się udało, nie? No, co jeszcze? E, ogólnie mm, gra jest archaiczna też mocno pod kątem eksploracji, tak? Mamy te niby mapy, ale one są, wiecie, trzeba wejść do menu, wybrać mapę, nacisnąć guzik i tak dalej. E, no gra nam nie mówi na przykład tak wprost, gdzie mamy gdzie iść, tak? Czyli na przykład, jeżeli, przykład, w godzinie szóstej, nie? Widzimy drzwi zamknięte i w godzinie szóstej czterdzieści pięć mamy już do tego klucz, to musimy pamiętać, że tam wtedy musisz się zawrócić i użyć tego, nie? Wiecie, to takie coś, nie? To też nie jest tragedia, ale też miejcie to na uwadze, nie? Że po prostu to jest taka mechanika, tak? Do której no, czasami jest się dość ciężko przyzwyczaić. Co jeszcze? Słuchajcie, gra starcza na jakieś osiem godzin, powiedzmy. Ma dużo jakichś tam trybów dodatkowych. Testowałem tylko jeden, facetem w czerni. Takie minigierki, wiecie, biegamy, chlastamy w innych kostiumach, a propos kostiumów to możemy też te zdobyć. I ma ona oczywiście New Game Plus, w której będziemy mogli już tutaj używać naszych wszystkich tych zdolności, tak? Podsumowując, powiem Wam w ten sposób, no ja się bawiłem dobrze. Momentami nawet bawiłem się bardzo dobrze, nie? Bo miałem takie coś, że pomimo tego, że narzekam w tej recenzji, ale miałem tą taką, wiecie, nostalgię, taki ten klimat właśnie P S dwa, nie? Który mi się bardzo mocno podobał. E, ale nie mogę dać tej grze oceny wyższej, tak patrząc yy, na dzień dzisiejszy, niż siedem i pół, nie? No bo to jest dobra gra z plusem, tak? E, jakbym, no nie wiem, mo-, inaczej, jeżeli graliście w to przedtem, dajcie sobie osiem. Poprawny remaster, fajna gra, wszystko super. <clears throat> Jeżeli nie graliście, siódemka, nie? Siódemka, dobry tytuł, ale ma dużo takich elementów, które mogą Wam nie pasować. Fajnie, że zrobili, słuchajcie, tą Onimuszę mimo wszystko, tak? Dobrze się bawiłem. Chciałem trójkę, bardzo mocno, a potem chyba była też czwórka. Niech robią tych Onimusz jak najwięcej i najlepiej, słuchajcie, niech w ogóle jak najwięcej gier z P S dwa będzie remasterowana, bo to był zajebista, to była ogólnie zajebista era gamingu. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za uwagę, moi kochani. Widzimy się już niedługo w kolejnym niesamowitym odcinku do Diabła z Grami. Aha, w cateringu mister Smaku na hasło L I S dziesięć macie zajebistą promocję i link macie też na dole do Perfect Blue, nie? Na razie.